Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes24. Program o marce osobistej, a w szczególności o boss brandingu, czyli sposobie budowania wizerunku kadry średniego i wyższego szczebla. Dziś do mojego odcinka postanowiłem zaprosić Kamila Kozieła, trenera oraz uczestnika i zwycięzcę konferencji I Love Marketing. Dzień dobry, witam serdecznie, Kamilu.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Kamil, rozpoczynamy rozmowę od tego samego pytania, które zadaję każdemu, to znaczy, jak odnosisz się do stwierdzenia, że ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom? Na co zwrócisz uwagę w tym powiedzeniu, w tym stwierdzeniu, albo z czym się utożsamiasz w największej części?
Trochę z tym powiedzeniem jest tak jak z dowolną tezą polityczną, czyli daj tę tezę i ją obronimy. Tak, że w zależności od tego, w którą stronę chcielibyśmy ten wózek pociągnąć, to można powiedzieć i tak, i tak. No trochę się z tym zgadzam, trochę się z tym nie zgadzam. Także do tej pory kompletnie jak polityk. No bo na przykład jak sobie chcesz kupić okna i chcesz pójść do Fakro, to kupujesz po prostu okna danej marki. Jak chcesz kupić samochód i chcesz kupić Hondę, to nie myślisz sobie, kto to konkretnie projektował. Chociaż masz z tyłu głowy, że to są Japończycy, jest wokół tego jakiś tam storytelling. Przy okazji jeden z ciekawszych, jakie poznałem, czyli Honda mówiła, że jak się przetnie ich silniki, to wypłynie stamtąd krew ich inżynierów. I z jednej strony ten storytelling budowany jest wokół marki i w ogóle narracja jest budowana wokół marki, ale nie zgodziłbym się ze stwierdzeniem, że musisz doskonale znać każdego, od kogo kupujesz produkt. Jak idziesz kupić gwoździe, wygląda to jak gwóźdź, chcesz gwoździa, to kupujesz gwoździa. I tak i nie, w zależności od tego, co robisz. Daleko nie szukając, dzisiaj rozmawiałem ze Stefanem Batorym i pytam się go, zresztą królem polskiej sceny startupowej, z tym Stefanem Batorym, z tamtym byłoby już trudno, i to, co on mówi, to, że on nie dba, przynajmniej nie to, że nie dba, ale jakoś świadomie nie buduje swojej marki osobistej na tym rynku polskim, bo jemu się to obecnie wybitnie na biznes nie przekłada. No nie o to chodzi w tym biznesie.
Ale nie buduje marki osobistej w Polsce, czy nie buduje marki osobistej w ogóle i skupia się właśnie na tym, o czym ty przed chwilą powiedziałeś, czyli na Booksy, na produkcie?
Skupia się na produkcie, nie buduje marki osobistej w Polsce, bo to mu się bardzo na biznes nie przekłada, biorąc pod uwagę skalę, w której działają, aczkolwiek pewnie gdyby budował ją globalnie, to by to coś mu dało, ale nie jest to konieczne, czyli nie ma takiej silnej korelacji pomiędzy tym, że CEO musi być nie wiadomo jak bardzo na świeczniku, żeby ta marka rosła. Tak, oczywiście prościej jest nam skojarzyć te przykłady, no bo jak sobie weźmiemy świętej pamięci już Jobsa, czy weźmiemy Muska, który dotyka wszelkich możliwych sfer komunikacji, czy innych tego typu zawodników, no to owszem, jest tak, że wydaje się, że silna marka osobista będzie ten wózek ciągnąć, ale nie jest to warunek konieczny, bo jesteśmy w stanie też obronić przeciwną tezę i też będzie okej.
Mhm. Ja teraz chciałbym porozmawiać z tobą o tym, w czym się tak naprawdę specjalizujesz, czyli mówimy tutaj o narracji, o storytellingu. Zanim poruszymy aspekt konkretny, to rozpoczniemy od ogółu. To znaczy, jak z twojej perspektywy w dobie mediów społecznościowych, chaosu informacyjnego, tego wszystkiego, co się dzieje wokół nas, jaką rolę odgrywa dzisiaj narracja? Czy jest to element obowiązkowy, podstawowy, czy zauważasz, że ten poziom, ta kondycja narracji jest niewystarczająca?
Spróbuję po kolei się do tego odnieść. Przede wszystkim ja jestem przeciwnikiem takich wielkich kwantyfikatorów, czyli musi być tak, albo nie może być tak i tak dalej. Czy narracja odgrywa dużą rolę? Może odgrywać i w kilku przypadkach odgrywa. Czy musi? Znowu nie będzie to warunek konieczny dla wszystkich, ale czysto racjonalnie do tego podchodząc, jeżeli chcesz od kogoś kupić produkt, nie znasz się na tym produkcie, albo usługę, produkt obojętnie, to będziesz przede wszystkim kupował od tych, którym ufasz. A którym ufasz? No tym, których rozumiesz. Tak? Jeżeli ktoś czegokolwiek byś nie szukał, sprzedaje ci sprzęt audio, to kupisz sprzęt audio od tej osoby, to akurat słyszysz, tak? To może nie najlepszy przykład, ale weźmy mojego kolegę Szymona Negacza, który zajmuje się sprzedażą i tak dalej, elementami budowania lejka B2B. Zajmuje się tematami, które uchodzą za buzzwordy, a jednocześnie bardzo mocno wpływają na to, ile masz na P&L-u, ile masz na koniec dnia w fakturowni. I on tym zdobywa swoich klientów, że tłumaczy relatywnie skomplikowane zagadnienia w bardzo prosty sposób, nawet tym ludziom, którzy dopiero z tym zaczynają. I jak to się, biegnąc do puenty, przekłada na twoje pytanie? No tak, że jeżeli mam kupić produkt, którego nie rozumiem, to kupię go od osoby, która potrafi mi go wyjaśnić w taki sposób, że nie czuję się głupi. I w tym kontekście narracja ma przeogromne znaczenie praktycznie w każdym możliwym przypadku, czyli uspokaja cię. Daje ci pewność, że nie wydajesz, albo przynajmniej nie tyle pewność, co wiesz.
No właśnie, to nawiązując do tego, co powiedziałeś o tym tłumaczeniu rzeczy niezrozumiałych albo ciężkich, etc., to czy my potrafimy, my jako ludzie dzisiaj, znowu tu wrócę do tego dużego skrótu informacyjnego, jaki mamy, czy my potrafimy przekonująco właśnie używać tej narracji, czy komunikować ją? Jeżeli już nie mamy używać tych mocnych kwantyfikatorów, tak jak wspomniałeś, to czy po prostu potrafimy się przekonująco komunikować? A szczególnie jeszcze uwzględniając w tym kadrę menadżerską, bo również masz z nią do czynienia.
Jak się... Tak.
Jak się nauczymy, to potrafimy. Wiele osób uważa komunikację za coś takiego, albo to mam, albo tego nie mam. Trochę jak ton głosu, nie? Jak albo jesteś interesujący, albo nie jesteś. Albo ładnie śpiewasz, albo nie. To jest trochę inaczej. Tak jak z komedią. Ludzie uważają, że albo to jest, że ktoś jest zabawny, albo ktoś nie jest zabawny. To nieprawda. Tego wszystkiego da się wyuczyć i tu jest podobnie. Jeżeli oczywiście weźmiesz pod uwagę kilka reguł, to każdy się jest w stanie tego nauczyć. Nie wiem, czy każdy, ale prawie każdy jest się w stanie tego nauczyć. Ale, co ciekawe, większość osób przecenia swoje umiejętności komunikacyjne i co gorsza, im ktoś jest wyżej w hierarchii, tym rzadziej słyszy prawdę. No bo im jesteś wyżej w rankingu firmowym, tym mniejszy pracownicy mają interes w tym, żeby ci powiedzieć, jak coś zrobiłeś źle.
No właśnie, no to nawiązując do tego, czy uważasz, że polscy menadżerowie potrafią przekonywać, potrafią mówić przekonująco, czy znowu jest też trochę tak, jak ty powiedziałeś, że są na takim poziomie, że nikt nie powie im, panie prezesie, ale trzeba byłoby podszkolić się może w tym i w tym. Jaka jest twoja diagnoza w tym obszarze?
Są i tacy, i tacy. Przykład z branży IT, bardzo szybko rosnąca firma Mateusz Kurleto. Taki nasz polski towar eksportowy, który głównie produkuje software na Stany Zjednoczone, tak się komunikuje, że cokolwiek nie będzie chciał ci sprzedać, to nawet jak nie masz takiej potrzeby, to masz wrażenie, że jednak bez tego, że w ogóle nie wiem, jak żyliśmy bez tego do tej pory.
Że to jest potrzebne jednak.
Absolutnie wspaniała komunikacja, metaforyczna, dopasowana do twoich zainteresowań. On ci po prostu przemyci 3/4 twojego życia w 3 akapitach i musisz to mieć. Ale są też tacy ludzie, którzy komunikują się w stylu wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, stosujemy innowacyjne rozwiązania, a także posiłkując się big data mamy tak.
Dziękujemy za informację. W jak najszybszym terminie zapoznamy się z nią.
Dokładnie. Tak jest. I masz ochotę po prostu po kilku minutach takiej narracji poprosić już czwartą edycję swojego denata, bo już parę razy zmarłeś, poprosić o skremowanie, bo już nie możesz po prostu tego dłużej słuchać, nie? I są też tacy ludzie i co jest ciekawe, oni mniej chętnie przyjmują krytykę niż wspomniany wcześniej Mateusz Kurleto.
I teraz na koniec tutaj dam ci możliwość wykazania się storytellingiem i narracją.
Najgorzej, no.
Wyobraź sobie, że siedzi przed tobą osoba, która nie jest do końca przekonana do tego, aby budować markę osobistą, aby budować w ogóle swój wizerunek. I gdybyś miał użyć jednego, dwóch argumentów za tym, żeby właśnie ta osoba jednak zmieniła zdanie, to co by to było?
Wyższa pensja. Wielokrotnie wyższa pensja.
Przekonałeś mnie.
Tak, po prostu. Jesteś programistą, załóżmy, który doskonale zna się na, nazwijmy, powiedzmy frontendzie, czyli buduje to tak, żeby te strony ładnie wyglądały. Ale za każdym razem, jak coś zauważa i idzie przekonać swój zarząd albo swojego klienta do swojego pomysłu, to mówią, że zadzwonimy do pana, nawet jak pan nie ma telefonu. To w drugą stronę, jak dostajesz te umiejętności komunikacyjne, to nie chodzi tylko o to, że ten klient będzie przekonany do większości sensownych poprawek, ale generalnie chodzi o to, że zamiast drobnych 25-30 tysięcy na rękę jako programista, nagle dopisujesz do tego czeku zero i się dużo bardziej nie wysilasz. I do tego właśnie służy komunikacja.
Czyli można powiedzieć tak, że marka osobista, że wizerunek to jest taka dodatkowa marża do tego, co my robimy?
To jest mnożnik twojej marży. I raczej mnożnik z indeksem powyżej 1.
Kamil, serdecznie ci dziękuję za to, co powiedziałeś, za przyjęcie zaproszenia. Czego życzyć ci na koniec?
Słuchaj, chciałbym dom na Wilanowie w najbliższym czasie.
<laughs> Postaramy się o kredyt. Jeszcze raz ci dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Państwu również dziękuję za uczestnictwo w programie. Zapraszam serdecznie do śledzenia stron telewizji Biznes24 oraz zapraszam na moje konto na LinkedInie i innych mediach społecznościowych, gdzie można zapoznać się również z archiwalnymi odcinkami programu Twój Branding. Do zobaczenia w piątek o godzinie 14:30.